Witajcie na kanale bezprzepłacania.pl. Jeżeli śledzicie uważnie mój kanał i mojego bloga, to zapewne wiecie, że przetestowałem już mnóstwo robotów sprzątających. Rzadko trafia się jednak okazja sprawdzenia produktów polskich marek. Tym bardziej ucieszyłem się, kiedy pojawiła się okazja przetestowania najnowszego Robojeta X-Level. Koniecznie sprawdźcie, co potrafi ten robot. Robojet to polska marka, która w swoim portfolio ma już kilka robotów sprzątających. Na moim kanale mogliście już spotkać się z recenzją Robojeta X-One. Teraz przyszła kolej na nowszy model, czyli X-Level. Widzowie mojego kanału mogą liczyć na specjalny rabat pozwalający zaoszczędzić nawet kilkaset złotych na zakupie. Kod działa na wszystkie urządzenia w oficjalnym sklepie producenta. Szczegóły pod filmem oraz na bezprzepłacania.pl. Sprawdźmy, co znajdziemy w pudle z robotem. Pierwsza rzecz, jaką widzicie, to instrukcja obsługi. Wszystko jest w niej dokładnie opisane i to w języku polskim, więc obsługa nie będzie większym problemem. Tak prezentuje się natomiast robot. Jest cały czarny, ale niewykluczone, że niebawem pojawi się również wersja biała. Potem przyjrzymy mu się dokładniej. Do robota montowane są szczotki boczne. W zestawie mamy 4, w tym dwie zapasowe. Jest też szczoteczka do czyszczenia robota oraz zapasowy filtr do pojemnika na kurz. Tak prezentuje się natomiast stacja dokująca oraz zasilacz do niej. Pozostałe akcesoria znajdziemy w wewnętrznych pudełkach. Tak prezentuje się natomiast pojemnik hybrydowy 2 w 1. Można nim zarówno odkurzać, jak i mopować podłogę. Ma już założoną szmatkę do mopowania, ale w pudle jest jeszcze druga zapasowa. W kolejnym pudełku znajdujemy natomiast szczotkę do odkurzania twardych podłóg. To jest natomiast specjalna osłona do niej. Ostatnia rzecz w zestawie to natomiast pilot zdalnego sterowania. Tak prezentuje się całość. Akcesoriów mamy tutaj wyraźnie więcej niż w większości podstawowych zestawów z robotami. Omówmy teraz budowę robota. Od frontu mamy zderzak. Następnie na górnej pokrywie widzimy dwa przyciski: Start-Stop oraz powrót do ładowania. W centralnej części robota znajduje się natomiast charakterystyczna wieża, w której ukryty jest laserowy sensor, którym robot skanuje otoczenie. Pojemnik na kurz ukryty jest w tylnej części urządzenia. Znajduje się w nim filtr HEPA, jest też filtr gąbkowy oraz filtr podstawowy, dzięki czemu sam HEPA nie brudzi się tak szybko. Pojemnik na kurz jest bardzo duży i pomieści aż 600 ml zabrudzeń. Opróżnia się go całkiem łatwo.
Na bocznej ściance znajduje się czujnik, dzięki któremu robot jeździ precyzyjnie wzdłuż ściany. Ponadto na zderzaku od frontu znajdują się sensory antykolizyjne. Zerknijmy teraz pod spód. Tutaj znajdują się kolejne sensory. Te od strony zderzaka służą do wykrywania schodów i zapobiegają upadkowi robota. Następnie widzimy styki ładowania, a pomiędzy nimi niewielkie obrotowe kółko przednie. W tym miejscu musimy natomiast zamontować szczotki boczne. Nowością dla wielu może być ten element. Jest to lampa UV, służąca do sterylizacji podłogi. Dwa duże koła pozwalają robotowi pokonywać nawet 2-centymetrowe progi. Pomiędzy nimi znajduje się szczotka główna. Ta podstawowa, uniwersalna, posiada na zmianę włosie i silikonowe łopatki. Natomiast do wyboru mamy też specjalną szczotkę do twardych podłóg. Ta szczotka jest raczej rzadko spotykana, a okazuje się być bardzo skuteczna, co jeszcze zobaczycie w dalszej części recenzji. W zależności od używanej szczotki do wyboru mamy dwie osłonki. Ta bez drucików sprawdzi się lepiej przy odkurzaniu twardych podłóg. Jeżeli planujemy nie tylko odkurzać, ale i mopować, wtedy musimy wymienić pojemnik na kurz i zastąpić go pojemnikiem hybrydowym. Do tego pojemnika mocujemy szmatkę, która przeciera na mokro podłogę w trakcie jazdy robota. Tutaj widzimy wlew wody do mopowania. W przeciwieństwie do kilku podobnych robotów, pojemnik do mopowania umożliwia jednoczesne odkurzanie. Znajduje się tutaj wewnętrzny pojemnik na kurz, który również posiada filtr HEPA. Przed pierwszym uruchomieniem robota trzeba go naładować do pełna. Posłuży nam do tego stacja dokująca. W stacji przewidziano schowek na nadmiar kabla od zasilacza. Niby drobiazg, ale znacznie wpływa na estetykę samej stacji. Niestety wielu producentów, nawet bardzo drogich robotów, zapomina o tym elemencie. Ładowanie do pełna trwa około 5 godzin, ale mówimy tu o sytuacji, kiedy robot jest kompletnie rozładowany. W praktyce będzie to zatem znacznie krócej.
Ładowanie systemu.
Jak słyszycie, robot przywita się z nami w języku polskim.
Robojet gotowy do akcji. Zaczynamy? Ładuje się.
Po naładowaniu robota możemy uruchomić, zatrzymać i wysłać do bazy przyciskami na obudowie, ale znacznie łatwiej będzie nam to zrobić pilotem. Pilot jest jednym z elementów, których najbardziej mi brakuje w wielu modelach.
Zaczynam sprzątanie.
Sprzątanie wstrzymane. Rozpoczynam ładowanie.
Przydaje się przede wszystkim, kiedy nie mamy w domu Wi-Fi i nie mamy możliwości sterowania robotem poprzez coraz powszechniejsze aplikacje na smartfony. Pilot jest też bardzo prosty w obsłudze i wygodny. Praktycznie każdy powinien sobie poradzić z jego obsługą. Znacznie więcej możliwości da nam jednak połączenie robota ze specjalną aplikacją na smartfony. Apka jest w języku polskim.
Podłączenie urządzenia do sieci Wi-Fi.
Musimy tylko pamiętać, że aby z niej skorzystać, musimy mieć w domu sieć Wi-Fi 2,4 GHz.
Połączyłem się z siecią Wi-Fi.
Zalogować się do aplikacji możemy później z dowolnego miejsca i z dowolnej sieci, ale robot musi mieć w tym czasie łączność z domowym internetem. W aplikacji uzyskamy możliwość śledzenia na żywo pracy robota, jak również decydowania o wielu ustawieniach i sposobie pracy.
Zaczynam sprzątanie.
Aby mieć jednak pełnię możliwości, musimy przeskanować całe mieszkanie i zrobić w pamięci mapę. W tym celu warto zacząć od uruchomienia pełnego sprzątania, tak aby robot dotarł do wszystkich pomieszczeń. Proces tworzenia mapy, jak i samą trasę jazdy robota możemy śledzić w aplikacji w czasie rzeczywistym. Na początku swojej pracy robot dokładnie objedzie wszystkie krawędzie pomieszczeń, czyli ściany i meble. Następnie zacznie w sposób uporządkowany wypełniać wnętrza pokoi, jeżdżąc raz w lewo, raz w prawo. Żadne miejsce nie zostanie pominięte, oczywiście pod warunkiem, że robot będzie w stanie tam fizycznie wjechać. Ostatecznie robot dotrze wszędzie, tylko trzeba pamiętać, że niektóre skrajne miejsca robot zostawi sobie na później. Po zakończeniu pracy robojet sam wróci do ładowania, wróci się również doładować, jeżeli zabraknie mu energii, po czym sam wznowi pracę w miejscu, w którym ją przerwał. Jego bateria to jednak aż 5200 mAh i spokojnie pozwoli na sprzątnięcie nawet największego domu na jednym ładowaniu.
Ładuje się.
Po stworzeniu mapy mieszkania możemy zapisać w pamięci specjalne strefy, które ułatwią nam zarządzanie automatycznym sprzątaniem. Strefy mogą, aczkolwiek nie muszą, pokrywać się z pokojami. Do wyboru mamy trzy rodzaje stref. Do standardowego sprzątania, do podwójnego sprzątania oraz strefy zabronione, do których robot nie będzie wjeżdżał w trakcie pracy. Pamiętajcie tylko, że aplikacja cały czas jest udoskonalana i możliwe, że w momencie, kiedy oglądacie ten materiał, wygląda już nieco inaczej.
Aplikacja przyda nam się niewątpliwie do stworzenia harmonogramu automatycznego sprzątania. W aplikacji możemy wybrać zarówno dni, jak i porę sprzątania, ale również czy odkurzane ma być całe mieszkanie, czy tylko konkretna strefa. Sprawdźmy teraz, jak RoboJet X-Level radzi sobie z tym, do czego de facto służy, czyli z odkurzaniem. Jego skuteczność w dużej mierze zależy od ustawionego trybu, w jakim pracuje. Do wyboru mamy trzy poziomy mocy. W najwyższym trybie X-Level oferuje siłę ssącą aż 3000 paskali. Nie ma problemów z wciąganiem jakichkolwiek zabrudzeń. Całkiem nieźle radzi sobie chociażby z wciąganiem piasku. Nie jest to oczywiście stuprocentowa skuteczność, ale z reguły drugi przejazd załatwia sprawę. Robot dobrze zbiera również zabrudzenia z płaskich dywanów. Jeżeli jednak do odkurzenia mamy głównie twarde podłogi, warto skorzystać z nylonowego wałka, który rewelacyjnie sprawdza się jako szczotka główna na takich powierzchniach. Na tym przykładzie fajnie widać, jak sprawdza się szczególnie podwójne sprzątanie, które umożliwia ten robot. W tym trybie robot jeździ raz równolegle, raz prostopadle, co ma ogromny wpływ na ostateczną skuteczność. Oprócz odkurzania, robot daje nam również możliwość mopowania podłogi. Służy do tego pojemnik hybrydowy, do którego mocuje się ściereczkę z mikrofibry. Szmatka jest wielorazowa i po użyciu możemy ją umyć. Przed użyciem warto ją ponadto samemu zwilżyć. Pojemnik pomieści około 350 ml wody, ale wlewając ją do środka nie róbcie tego błędu co ja i na czas nalewania wody odepnijcie pojemnik na kurz, bo ten nie może się zamoczyć. Po nalaniu wody wymieniamy pojemniki i gotowe. Robot wyczuje, jaki ma zamontowany pojemnik i po wykryciu hybrydowego przejdzie w tryb mopowania.
W tym trybie robot, podobnie jak przy samym odkurzaniu, zaczyna od objeżdżania krawędzi, a następnie zacznie wypełniać środek. Różnicę w sposobie jazdy zauważymy natomiast przy sprzątaniu wnętrza pomieszczenia, bo przy mopowaniu mamy do wyboru dwa sposoby jazdy. Teraz widzicie tryb jazdy Y, przez niektórych zwany jazdą w jodełkę. Robot podłogę przeciera dwukrotnie, robiąc ruchy do przodu i do tyłu z lekkim skrętem na boki. Taki sposób mopowania jest dużo skuteczniejszy, ale też wolniejszy. W aplikacji możemy jednak zmienić ten sposób jazdy na standardowy. Możemy też ustawić poziom nawilżania szmatki mopa. Jeżeli ustawimy zwykły tryb jazdy, robot będzie jeździł szlaczkiem po prostej, podobnie jak przy odkurzaniu. Kończąc temat mopowania, muszę tylko podkreślić, że o ile jest to świetny sposób na odświeżenie podłogi, to należy pamiętać, że absolutnie nie jest to funkcja służąca zbieraniu rozlanych płynów, czy też zmywaniu mocno zaschniętych plam. Oprócz odkurzania i mopowania, RoboJet X-Level umożliwia nam również sterylizację podłogi za pomocą specjalnej lampy UV. Lampę możemy włączyć i wyłączyć zarówno w aplikacji, jak i pilotem. Trudno ocenić skuteczność takiej sterylizacji, ale zakładam, że przynajmniej część bakterii i wirusów uda się przy okazji zabić. Jak wygląda natomiast kwestia głośności tego robota? Ta zależy od ustawionej mocy ssącej. W najwyższym trybie jest całkiem głośno, ale do wyboru mamy też cichsze tryby, a w najniższym robota prawie że nie słychać. Pora zatem na małe podsumowanie mojej recenzji RoboJeta X-Level. Sprzęt ten ma niewątpliwie sporo zalet. Jedną z nich jest rzadko spotykana lampa UV, którą posiadają tylko nieliczne i z reguły drogie modele. A różnych modeli podobnych robotów na rynku jest już całkiem sporo, więc trzeba zwrócić uwagę właśnie na te nieliczne detale, którymi różnią się poszczególne sprzęty. Jednym z takich detali jest funkcja podwójnego sprzątania, która umożliwia robotowi jazdę zarówno równolegle, jak i prostopadle. Nie ma robota, który za każdym razem odkurzyłby wszystko za jednym przejazdem. Dlatego ważne jest, aby drugi przejazd był pod innym kątem. Niewątpliwym atutem względem chociażby najpopularniejszych robotów marki iRobot Roomba jest możliwość mopowania oraz mopowania z odkurzaniem. Do tego dochodzi wspomniana lampa UV oraz pilot zdalnego sterowania. Piloty bardzo często są zastępowane przez aplikacje na smartfony, a przecież trzeba pamiętać, że nie każdy ma możliwość, aby z nich korzystać. Mam na myśli chociażby wielu seniorów, którzy też chętnie skorzystaliby z takiego pomocnika.
RoboJet X-Level ma zatem, jak widzicie, wiele atutów i zapewne znajdzie się wielu chętnych na ten model. Decydując się na zakup, pamiętajcie tylko o kodzie rabatowym, który zostawiam w opisie filmu. Nie zapomnijcie też o zostawieniu komentarza, kciuka w górę oraz o zasubskrybowaniu mojego kanału. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.